Cześć kochani, z tej strony Mana. Dobrze, że jesteś. Zrobimy czytanie, zrobimy przedłużone czytanie. Zobaczymy, co ciekawego się dzieje. Bardzo mi się podoba mój nowy sposób tasowania albo wyciągania kart, albo nie wiem czego. Zobaczymy, co dzisiaj ciekawego. Prywatne czytania minus 20%. Analyze. Your time is well spent analyzing, but only up to where you become too attached to any particular outcome. Z numerem 68, 6 i 8, 14. 14 dla mnie to jest górny świat. No właśnie, i mamy tego ptaka. Ten ptak jako wyrażenie jakiegoś bóstwa z przeszłości. Nie wiem dlaczego. Analyze. Ok. Życie jest jak spirala z numerem 2 i 6. Przyjrzyj się starej lekcji z nowej perspektywy. Wyciągnij z niej naukę i wzrastaj dalej. To jest tak jakby stara lekcja dotycząca starego bóstwa, czyli twojego starego Boga. Może twojego starego. <laughs> Wing, wing. Kojot. <laughs> Odwrócony. Okej, dobrze. Twojego starego Boga. Wybór nowego Boga. Czyli mamy zamknięcie albo chce się zamknąć spirala, czyli jakiś etap dotyczący tego, kogo traktowałeś w przeszłości jako Boga. Czyli kto był reprezentacją twojego bóstwa, to jest to, co chce się zmienić. Ok. Czyli <clears throat> reprezentacja ciebie jako, to jest tak jakby, który Bóg cię, jaki Bóg cię teraz reprezentuje. Dobra. Okej. Intuicja mamy pod spodem High Priestess. No i mamy 9 pentakli. Dokładnie widziałam tą kartę, jak myślałam o tym. 9 pentakli to jest niezależność, to jest forma bóstwa, czyli jesteś jedyna, jeden <clears throat> niezależny w swoim wydaniu, autentyczny. I mamy tego ptaka właśnie tutaj, tego samego, którego mamy tu, który wygląda bardzo, bardzo podobnie, prawda? Więc Transformacja teraz będzie polegała na Twoim nowym wyborze, bardziej intuicyjnym, mam wrażenie. Dlatego, że przechodzisz do kolejnego etapu, w związku z tym może się okazać, że masz szansę na wybór nowej wersji siebie pod kątem, jakie bóstwo chcesz, kto jest Twoim Bogiem, jakie bóstwo chcesz reprezentować. Może to jest kwestią wyboru na podstawie tego, co jest Ci znane, albo będzie wymagało Twoich nowych wyborów w postaci zrobienia researchu na ten temat. Kto jest Twoim nowym bóstwem? Kto jest reprezentacją? Okej. Czyli tak, mamy wybór, czyli mamy nowy wybór. Kochankowie. Główna arkana z numerem 6. Król mieczy odwrócony, Page of Cups, Słońce. Okej, to jest pytanie do Ciebie z tego względu, że jeszcze nie do końca zadecydowałaś, zadecydowałeś. Jeszcze jeździsz z wózkiem po sklepie i decydujesz, co włożyć do koszyka, jeśli chodzi o Twój wybór tego, kim jesteś. Albo inaczej, jaka wersja boskości Ciebie chce być przez Ciebie wymanifestowana? To będzie Twój nowy wybór do podjęcia. Jest to trochę pokazane tak jakby w formie celebracji, to znaczy całkiem możliwe, no tak, mamy święta, wiadomo, jeśli chodzi o celebrację, ale jest mi to bardziej pokazane tak jakby dokonujesz wyboru bardziej, dokonasz wyboru w postaci może nawet nieświadomie, tak jakby jest wtedy, kiedy Twoja wersja Ciebie będzie najbardziej zrelaksowana albo najbardziej radosna, jeśli chodzi o jakąś celebrację czegoś. I w momencie, w którym będziesz w takim stanie boskości, błogości, to będzie moment, w którym tak jakby Jeżeli nie jesteś świadoma, jeżeli nie jesteś świadom tego, jakiego rodzaju boskość wybierasz teraz, to może Ci być to pokazane dopiero później, jeżeli nie będziesz tego świadoma, jeżeli nie będziesz tego świadom. Ok. Dokładnie. Page of Swords. Czyli ten page to jest ktoś, kto nie ma jeszcze pełnej wiedzy na temat tego, kim jest. Czyli jest tam jeszcze jakiś strach w komunikacji ze sobą, w związku z tym jeszcze się waham, bo nie wiem, kim chcę być w mojej pełnej wersji boskości. To jest tak jakby dopiero jestem w początkującej wersji siebie, no bo zaczynam od nowa, to będzie nowy wybór, ok, ale tam jeszcze jest trochę zmieszany strach, to znaczy nie jest jeszcze do końca rozeznane, nie jest to jeszcze ustabilizowane, o. Może jesteś w etapie, w którym ten wybór Twojej nowej boskości, którą chcesz wymanifestować, będzie bardziej polegał na zbiciu swoich obiekcji co do tego, co jest dla Ciebie możliwe teraz. Okej. Okej. Papieżyca odwrócona spadła. To jest tak jakby to zwątpienie, które ściągasz, czyli może własny sabotaż albo niedowierzanie, że może być aż tak pięknie, tak jak sobie to wyobrażasz, że może być aż tak dobrze, jak sobie to wyobrażasz, to jest to, co właśnie spadło. To jest tak jakby w momencie, w którym zaadresujesz swoją wątpliwość, może nawet wypowiesz ją na głos, podczas może nawet celebracji, albo jasno i klarownie przedstawisz, ja jestem tym i tym, ja chcę być tym i tym i absolutnie jest to dla mnie wykonalne. A może po prostu odpoczniesz, a może po prostu wykonasz działanie, które absolutnie jest tym samym działaniem, które wykonuje już teraz Twoja nowa wersja boskości w Tobie. Okej.
Czyli ta obawa, o której mówię, która teraz spadła, jest teraz wyjaśniona. I ta obawa jest taka, że będziesz pracować na jakby tą wizję i ta wizja nie zostanie ci zwrócona. To znaczy, że tak jakby strach polega na tym, że nie zostanie to w żaden sposób rozpoznane do tego stopnia, żeby ci się to w jakiś sposób zwróciło. Ale powód, dla którego masz te zwątpienia w momencie, w którym one spadną, zostanie ci pokazany w formie tego stresu, tego strachu spowodowanego tym, że w przeszłości to jest dokładnie to, co powodowało tak jakby tą samą blokadę. Dlatego ta życie jak spirala jest odwrócona. To jest tak jakby ta spirala tego zwątpienia w siebie tak jakby wraca z powrotem po to, żeby zacząć od zera. Czyli nie wiem, w co idę, ale wiem, że się boję i muszę poczuć to, że się boję i w związku z tym, kiedy czuję, że się boję tam, gdzie idę, ten strach odpada. Czyli pomimo tego, że się boję, to idę, robię i idę. I to jest moment, w którym zaczynam od zera, bo wiem, że był dalej we mnie strach, który powodował cały czas, że muszę zacząć od nowa i że muszę odnawiać wszystko, czy coś w tym stylu. Albo bardziej muszę skupić się na mojej niezależności emocjonalnej od tego strachu, który właśnie teraz spadł. Ciekawe. To jest tak jakby pokazane tu, gdzie jesteś, jest ok. Czyli tak jakby energetycznie, mentalnie, gdzie się postawiłaś, gdzie się postawiłeś, gdzie się wstawiłeś, jest ok. Gdzie się wstawiłaś, jest ok energetycznie. W związku z tym dosłownie tam, gdzie jesteś, Już wychodzisz z mentalnych restrykcji, które są oparte na zaprzeczaniu samej sobie, zaprzeczaniu samemu sobie, jeśli chodzi o potencjał, który jest we mnie, ale nie może być w żaden sposób zaczęty na nowo albo potwierdzony przez fizyczną manifestację, która jest do odegrania, z tego względu, że najpierw muszę zaadresować fakt, że się boję. Że boję się sukcesu, że faktycznie ta linia czasu się wymanifestuje. W związku z tym nie odejdziesz mentalnie od tego miejsca, w którym jesteś, ale jednocześnie nie zacznie się nic nowego, co będzie potwierdzeniem Twojego potencjału. Niemniej jednak zauważysz, że Twój potencjał w Tobie jest i on czeka na wymanifestowanie się w nowej formie. Ok, będę kontynuować wyciąganie kart. W opisie filmu jest mój adres mailowy. Napisz do mnie, jeżeli masz ochotę na przedłużone czytanie. Przedłużone czytanie kosztuje 25 zł. Tak jak wspomniałam na początku, minus 20% na prywatne czytanie, a jeżeli to wszystko, to dzięki, że byliście. Do następnego. Pa!